Hej, hej, dzień dobry. Ja jestem Magda i bardzo serdecznie witam Was w moim Wiedźmim Lesie. Na wstępie chciałam Was bardzo przeprosić za to, że film nie ukazał się wczoraj i że pojawia się dopiero dzisiaj. Doszło do małego zamieszania, jakby nie do końca przeanalizowałam, że jest już piątek, a nie mam materiału, a miałam wczoraj taki dzień, jaki miałam i nie dałam rady tego nadrobić w odpowiednich godzinach. Przepraszam, ale już tu jestem. Dzisiejszy film to film z cyklu Ulubieńcy miesiąca i mamy dzisiaj do czynienia z ulubieńcami marca. Film Ulubieńcy lutego spotkał się z tak pozytywnym odbiorem i tak wielu z Was napisało mi, że rzeczywiście chcecie, żeby taka seria się pojawiła u mnie na kanale, żeby to się pojawiało cyklicznie, więc bardzo serdecznie witam Was właśnie w tych ulubieńcach marca. Roślin mamy całkiem sporo, już liczę ile. Mamy 14 roślin, o ile dobrze policzyłam. Tak. Może zacznijmy od takich, powiedzmy to, klasyfikowanych jako zwyklaczki. Na pewno chciałabym wspomnieć o mojej pachirze. Pachira aquatica. Pachira aquatica, która, jak widzicie, została obcięta i pięknie już zaczęła wypuszczać nowe pędy. Oto ona. Ona zaczęła już wypuszczać nowe pędy, ma bardzo dużo kolejnych pędów. Jest to bardzo wdzięczna roślina. Powiem szczerze, że miałam z nią taki problem, że zaczęły jej żółknąć liście. O tak jak ten, na zimę. Ona w lecie była zaatakowana, oderwałam żółknięty listek. Była zaatakowana przez wciornastki i rzeczywiście wtedy jej sporo liści pożółkło. Ale ja z tymi wciornastkami wygrałam i miała się dobrze. Natomiast na zimę te liście zaczęły jej bardzo żółknąć i obsychać. Okazało się, że po prostu zostawiłam ją na złym stanowisku, bo stanowisko, które było dla niej wystarczająco jasne w lecie, okazało się za ciemne zimą. Te liście miały za mało energii, woda trzymała odrobinę dłużej, dlatego że było tam za ciemno. No i ona po prostu zaczęła sobie rzucić liście, żeby je odrzucić. Dlatego zdecydowałam się na dosyć mocne cięcie, bo ona była dosyć spora. I zostawiłam gołe pędy tak naprawdę i ona zaczęła bardzo ładnie odbijać. A to cięcie miało miejsce, ja wiem, z miesiąc temu. Stoi aktualnie na wschodnim parapecie. Liczę na to, że jak zrobi się jeszcze cieplej, to wróci w okolice tego stanowiska, a na zimę po prostu ją przełożę. I będę pilnować, dlatego że jak mówiłam, u mnie polubiły ją wciory.
Kolejny zwyklaczek, którego się nie spodziewałam, że kiedykolwiek powiem, że jest moim ulubieńcem albo coś takiego. Zielistka. Zielistka, która dla wszystkich jest bardzo łatwa. U mnie zaatakował ją wcior. Tak jak miałam pandemię wciorów w zeszłym roku. I bardzo, bardzo źle zaczęła wyglądać. Oczywiście z tyłu ona jest łysa, bo tutaj stoi do pokoju, ale to nie o to teraz chodzi. Zaczęła bardzo, bardzo źle wyglądać. Natomiast wystarczyło ją wyleczyć, zostawić na tym wschodnim parapecie, tak jak jest. I proszę bardzo, piękne pozwijane liście. Problem był z nią taki, że ona mi wypuszczała dużo długich, chudych liści, ale prostych. Czyli bo to jest zielistka Boni, a zachowywała się jak zielistka Ocean, czyli takie samo wybarwienie liści, ale zero zagięcia. Palił się u nas kontener na śmieci nasze osiedlu obok i jedzie coś na sygnale, dlatego Lilka piszczy. I zastanawiałam się, o co chodzi. Przeczytałam gdzieś kiedyś, że zielistka Boni nie lubi dostawać dużo nawozu, bo po nawozie prostują jej się liście. No więc bałam się jej trochę dać ten nawóz, ale stwierdziłam, dobra, nawożę wszystko, bo przyszła wiosna. Ale stwierdziłam, dobra, nawożę wszystko, bo przyszła wiosna, ona też dostanie dawkę nawozu. I kilka dni po tym, jak dostała nawóz, liście się pięknie poskręcały, więc dementuję tutaj tą informację. W moim przypadku, przynajmniej w moim przypadku, jest na odwrót, czyli ona te liście skręca, kiedy ma wystarczającą ilość nawozu. Jeżeli macie proste liście, to możecie się zastanowić, czy nie warto byłoby jej nawieść. Chyba że nawoziliście niedawno, też nie warto przesadzać w drugą stronę. Jeżeli chodzi o nawożenie, to film o nawożeniu jest nagrany, podlinkuję Wam go w opisie. Tak, Zielistka Boni, ulubieniec numer 2. Dobra, muszę trochę mniej o nich gadać, bo się nie wyrobimy. Jak się nam już tutaj wypchała do przodu, to proszę bardzo, przepiękna Begonia Argenteo guttata, jeszcze przed cięciem, bo dzisiaj będzie ścinana, dlatego że część z niej pójdzie do wymianki. I miałam, to był pojedynczy pęd, ja go ucięłam i proszę bardzo, rozgałęziła nam się na 3. Tutaj mamy ten główny pęd, który ucięłam, a tutaj dwa pozostałe, które wyszły po tym, jak została ucięta. Jest to bardzo efektowna begonia, piękna, szybko rosnąca. Jasno, wilgotność i będzie rosła jak szalona. Przecudna. Angel Wing, czyli anielskie skrzydła, tak z angielskiego. Musicie przyznać, że jest przepiękna. Dobrze, skoro idziemy od lewej, kolejna w kolejce jest Monstera. Pojawiła się u mnie Monstera w ulubieńcach znowu, ale tym razem niezwyczajna. Moja Monstera Thai Constellation wypuściła nowego liścia, tam już się kluje w ogóle kolejny, ale spójrzcie na niego. Czy Was dziwi, że ona jest ulubieńcem? Proszę. Tak się ten liść prezentuje.
Dla porównania tutaj macie poprzedni liść. Nie dość, że wielkość jest zupełnie inna, to jeszcze jest przepiękny. Tak więc Thai Constellation zdecydowanie polecam. Stabilna wariegacja, piękne wybarwienie, bardzo wdzięczna roślina. Nie mam nic złego o niej do powiedzenia. 4 za nami. Czym polecimy? Dobra, może polecimy sobie hojami. Hoje dzisiaj mamy 3. Nikogo nie dziwi oczywiście, że są hoje, <laughs> bo dlaczego miałoby dziwić? Hoya numer 1 to jest hoja, która rośnie bardzo szybko, naprawdę bardzo szybko, do tego stopnia, że nie mam jak jej pociąć i zagęścić, dlatego że cały czas wytwarza nowe liście, a nie chcę, żeby po prostu zasuszyła te nowe. Nawet zmieniła miejsce, bo już się po prostu nie mieściła na półce, jest po prostu w inny sposób puszczona. Hoya linearis. Piękna, wdzięczna. Jak znajdę gdzieś zdjęcie, to Wam pokażę, jak wyglądała, jak do mnie przyszła i jakiej była wtedy wielkości. No cudowna. Rośnie po prostu w oczach. Hoya numer 2 powtórzyła się, oczywiście wszyscy się na pewno jej spodziewamy. Hoya Matilde Splash. Gubię perlity, dobrze, będę dopiero sprzątać. Piękna, rośnie cały czas, nie przestaje, cały czas ma piękny splash. Ja nie mam się do niej o co przyczepić. Jestem z niej bardzo, bardzo dumna. Kolejna hoja, ostatnia w tym zestawieniu, Hoya Rosita 3. Z tym i z tym liściem tutaj, tym o, do mnie przyszła. Tego wypuściła jakiś czas temu, tego przepraszam, jest olbrzymi, a teraz idzie dwoma jednocześnie, bo się sama rozgałęziła i na dwa pędy. Ta roślina rośnie bardzo chętnie, ma duże, mięsiste, bardzo, bardzo, powiem szczerze, dekoracyjne liście, jak dla mnie przynajmniej. Jestem nią zachwycona, ale według mnie pije dosyć dużo, dlatego że ona ma tej wielkości doniczkę, a Matilde ma tej wielkości doniczkę i podlewam je w takich samych odstępach czasu, tak samo szybko przesuchają. Co dla mnie oznacza, że skoro ta wielkość doniczki przesycha tak samo szybko jak ta, to znaczy, że ta koleżanka pije więcej niż Matilde. Więc tak, rzeczywiście, ona jak dla mnie bardzo dużo pije. Obawiam się, że gdyby nie to, że byłam zmuszona, żeby posadzić ją do tak dużej doniczki, bo miała dosyć długi pęd i po prostu do mniejszych się nie mieściła, to mogłabym ją zasuszać i mogłaby potrzebować hydroponiki. A tak to się w jakiś sposób dogadałyśmy. Dobra, polecimy teraz alokazją. Oczywiście alokazji nie mogło zabraknąć w moim zestawieniu, bo jak wiecie, alokazję też uwielbiam. Kupiłam alokazję Dragon Scale jakoś w październiku zeszłego roku. Ona miała kilka liści. Ja ją kupiłam na zniżce, dlatego że była troszkę przemarznięta i troszkę przelana, kilka liści tam było do usunięcia i została mi z tymi dwoma liśćmi. Jakoś w grudniu, styczniu wypuściła mi tego liścia. Jakby porównanie z tym poprzednim, no widzicie, ten liść jest dużo większy. Ale w tym miesiącu, w marcu, rozwinęła tego, który cały czas rośnie, jest jeszcze miękki i jak sobie porównamy, ja to już sobie zrobię miejsce na stole, żeby to porównać. Hoya Rosita sobie na chwilkę stąd pójdzie. Więc jak sobie porównamy ten liść i ten liść, no to cóż, wierzę, że widzicie różnicę. Spójrzcie. No ten jest o niebo większy i cały czas się powiększa. Spody przepiękne, dekoracyjne. Stoi u mnie w 60 mniej więcej procentach wilgotności. Ja nie trzymam żadnej z roślin w witrynie, dlatego że jej nie mam. Za jakiś czas takowa się pojawi dla konkretnego gatunku roślin, ale to myślę będzie w kwietniu i na pewno będzie na ten temat film. Więc tak, Alokazja Baginda Dragon Scale. Serdecznie polecam każdemu, kto nie ma, chociaż podejrzewam, takich osób jest bardzo mało. Przepięknie się wybarwia, szybko rośnie liść z liścia na liść, staje się coraz większy. I nawet w bigosie zwykłym, który jest mocno przepuszczalny i ta ziemia rzeczywiście u mnie w moim przypadku dosyć mocno przesycha, co nie zawsze jest zalecane w przypadku alokazji, bo niektóre potrafią gubić liście dlatego, żeby sobie nie marnować zbyt dużo wody. Skoro jest susza, to musimy mieć mniej liści, żeby wystarczała nam taka ilość, jaka jest. Natomiast u mnie ona stoi w tych 60% wilgotności, przez co nie odczuwa tak tego braku wilgoci w podłożu i ma się bardzo dobrze. Po podlaniu często bardzo gutuje. Gutacja to jest ściekanie wody z końcówek liści, to jest zupełnie normalne. W ten sposób roślina pozbywa się nadmiaru wody, żeby nie doszło do opuchlizny wodnej liści. Dobra, myślę, że możemy przejść do syngonii. Oczywiście nikogo nie zdziwi, że będzie tutaj moje syngonium Emerald Gem. A dlaczego to się znalazło? Wypuszcza przepiękne liście, bo spójrzcie na tą rurkę. Ona jest w większości jasna, ale to nie o to chodziło. To chodziło o to, że ja ją ścięłam do rozmnażania, teraz są trzy pędy, i ścięłam ją do pierwszego liścia, który jej pierwszy liść wyglądał w ten sposób. Wybarwienie jest znikome w tym miejscu. Nie wiem, czy w ogóle je zobaczycie na filmie, ale jest odrobina. I to było trochę ryzyko, bo bałam się, że wyjdzie cały zielony liść przez to. No i wyszedł. Cały zielony. Ale stwierdziłam, dobra, nie tnę, dam jej szansę. I proszę bardzo. Liść po całym zielonym, piękny, z bielą. Więc dawajmy szansę naszym syngoniom. One się potrafią pięknie wybarwić. Czasami wrzucimy jakiegoś zielonego liścia, czasami wpadnie jakiś biały, ale koniec końców wyjdzie przepięknie. Muszę przyznać, że ja jestem zakochana w moim emeraldziku. Gdzie schowam tego zielonego, żeby Wam było O, jestem zakochana w moim emeraldziku i jest przepiękny. Jak dla mnie ma wybarwienie idealne, ponieważ tej bieli nie jest za dużo. Ten najnowszy, co idzie, jak dla mnie ma dosyć sporo bieli, ale może to tylko tak wygląda, może to będzie po prostu białe pojedyncze ucho. Liczę na to. Dobra, przyspieszam trochę, bo ten film wyjdzie 40-minutowy, <laughs> jak tak dalej pójdzie. Ostatnie z moich syngoniów, znaczy w dzisiejszym zestawieniu. Jest to syngonium, które może nie wyglądać jak ulubieniec, bo <laughs> widzicie, jest drobniutkie, ale to dlatego, że postanowiłam je zagęścić. To jest syngonium Ciepense Frosted Heart. To, co zostało w doniczce i tutaj ono było cięte w tym tygodniu, kilka dni temu i tutaj od dołu już wychodzi nowy pęd. Nie zobaczycie go na pewno na tej kamerze i w tej konfiguracji, w której aktualnie siedzę, więc nie będę Wam pokazywać. A tu jest fragment szczytowy. Proszę bardzo. 4 przepiękne liście. Cudowne. Ja uwielbiam tą roślinę. Wsadzona, cięta była jakoś w... Kiedy ja ją cięłam? Kiedy ja ją cięłam? Wtorek? Możliwe. Proszę bardzo. Ten był jako... Ten tutaj dłuższy był jako... Sam urósł po prostu. Jako korzeń powietrzny, bo słów mi brakuje. A tutaj mamy nowe korzonki, które wychodzą z dwóch stron. Więc bardzo łatwo jej idzie ukorzenianie się tej mojej sadzoneczce, z czego jestem bardzo zadowolona. No i dochodzimy do ostatniej grupy, chyba najliczniejszej. Tak, zgadza się, najliczniejszej. Mamy 4 przedstawicieli grupy Philodendron. I może też zacznę od takiej najbardziej przystępnej z tych roślin, która niezmiennie mnie zachwyca, mianowicie Philodendron scandens. Zapewne kojarzycie z moich poprzednich filmów, że on był długi, piękny, gęsty. Natomiast ja go dosyć mocno pocięłam do ukorzenienia, to jest najnowszy liść. Wciąż ta roślina mnie zachwyca, ale nie do końca pokazuję Wam go przez roślinę macierzystą. Pokazuję Wam go dlatego, że 2 tygodnie temu pocięłam go na sadzonki. Sadzonki spokojnie już mogły pójść do ziemi. Spójrzcie na te korzenie. Czekajcie, żebyście widzieli cokolwiek. Bardzo dużo, bardzo gęste. On będzie, na pewno będzie dosadzany w całości do mojej sadzonki. Chcę, żeby był po prostu piękny, gęsty. On rośnie na tej półce razem z zielistką w moim oknie. Jest przecudowny, szybko rośnie, szybko się bardzo ukorzenił w wodzie, bez jakichś specjalnych warunków. I na pewno będzie dosadzany do rośliny macierzystej w jakimś filmie, w którym będzie Repot with Me, bo planuję taki film. Chcę też wtedy podpowiadać trochę na Wasze pytania, jeżeli jakieś macie. Więc jeżeli chcielibyście usłyszeć ode mnie odpowiedź w jakimś filmie, to bardzo serdecznie zapraszam Was do sekcji komentarzy, zostawcie tam pytanie i ja bardzo chętnie na nie odpowiem właśnie przy filmie Repot with Me. Philodendron numer 2 również zaczniemy sobie od Podamy taką bardziej osiągalną finansowo wersję. Proszę bardzo, Philodendron Painted Lady. Olbrzymi. Do mnie przed jednym liściem w zeszłym roku, jakoś w lipcu, czyli nie ma jeszcze roku. I to nie jest wszystko, dlatego że szczytowa sadzonka, szczytowy fragment, szczytowy liść został ścięty i się ukorzenia. Natomiast z moich obserwacji wynika, on został ścięty ponad tydzień temu i jeszcze nie ruszył, więc u mnie się nie ukorzenia, przynajmniej nie ta sadzonka, to jest moje pierwsze ukorzenianie Philodendrona Painted Lady, nie ukorzenia się jakoś zjawiskowo. Ma korzenie powietrzne, one coś tam sobie są. Próbuję wypuścić nowy liść zamiast się ukorzeniać, więc tak, Painted Lady w całej swojej krasie. On zostaje u mnie, natomiast ja dzisiaj będę jeszcze mojego Painted Lady skracać o jeden liść, ten tutaj, który widzicie, bo będzie szedł razem z begonią do wymianki. Stoi u mnie niedaleko południowego okna, które jednak nie ma bezpośredniego nasłonecznienia, głównie dlatego, że to światło jest filtrowane przez balkon z góry. Jest to bardzo duża roślina, bardzo dekoracyjna, wciąż ma jeszcze liście młodociane, czyli widzimy takie w postaci takich łezek. Tutaj mamy taką konkretną łezkę, a to już się powoli zaczynają pojawiać uszka, czyli mamy takie lekkie wygięcie, tak samo jeżeli mówimy o tym liściu. Powoli zaczynają się pojawiać uszka, bo właśnie dorosła forma Painted Lady jest uszasta. Bardzo lubię tego filodendrona, polecam go wszystkim. W bardzo przystępnej cenie można znaleźć liść już nawet za 50 zł nieukorzenioną pędową sadzoneczkę. Przedostatni filodendron, którego mam Wam do pokazania, to jest filodendron, który w zeszłym miesiącu mówiłam, że jest na mojej liście nie lubię Cię, ale daję Ci szansę, dlatego że, tak jak wspominałam, wypuścił dwa zupełnie żółte, tak wręcz powiedzmy w tym przypadku limonkowe liście. Co mi się nie podobało, bo ja filodendrona Burle Marx Variegata kupiłam po to, żeby był wariegatą, czyli żeby miał różne kolory liści. Natomiast w tym tygodniu rozwinął takiego liścia, że klękajcie narody. Ja już Wam go pokażę. No spójrzcie, czy to nie jest najpiękniejszy liść, jakiego widzieliście w życiu? Dla mnie jest jednym z najpiękniejszych. Bardzo wdzięczna roślina, pije dużo mniej niż inne moje filodendrony, z tego co zdążyłam zaobserwować. Rośnie bardzo szybko, samodzielnie, rozdziela się na dodatkowe pędy. Planuję go w jakiejś przyszłości niedługiej podciąć, żeby go zagęścić, żeby mimo wszystko był jeszcze gęstszy, bo on owszem rozdziela się samoistnie, samoistnie się rozgałęzia, ale nie chcę, żeby od dołu był bardzo chudy i musiał podtrzymywać nagle wielkie drzewo, które się rozgałęzi, więc będę dosadzać po bokach, żeby ta gęstość się trochę rozłożyła na kilka różnych. To jest w ogóle pierwszy liść, którego kupiłam, to był tylko pojedynczy liść i musicie przyznać, że ja go kupiłam, bo był przepiękny, że ten najnowszy liść jest bardzo do niego podobny pod względem tego, w jaki sposób się wybarwia.
I przechodzimy do ostatniego z moich filodendronów. W tym celu muszę się dostać do mojego pudła z ukorzeniającymi się roślinami, ponieważ jest to filodendron, którego niedawno zakupiłam. Zakupiłam go wtedy, kiedy cięłam Syngonium Frosted Heart, czyli kiedy? Czyli we wtorek mówiłam, tak? Sekunda. Philodendron melanochrysum. Przepiękna, dosyć duża sadzonka tył liścia. A jest to sadzonka pędowa, siedzi sobie od wtorku w spagnum, ale ja jestem sobą i po prostu jestem nim tak zachwycona, że co chwilę na niego zaglądam, więc nie ma za bardzo jak sobie wypuścić świetnej ilości korzeni, bo cały czas nim ruszam. Ale liczę na to, że niedługo się ukorzeni, bo jest przecudowny, no co tu dużo <laughs> mówić. Po prostu. Jest przecudowny. Dobra, wkładam go z powrotem, bo sam fakt, że go wyjmuję co chwilę, dobrze o mnie ani o jego przyszłości nie świadczy. Na dzisiaj to by było wszystko. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za dzisiaj, za ten film. Przepraszam jeszcze raz, że doszło do mojego opóźnienia. Bardzo serdecznie zapraszam Was na mój Instagram. I co chciałabym podkreślić, Instagram mam tylko jeden. Nazywa się on Wiedźmi_las i tylko to jest mój Instagram. Nie mam żadnego innego konta, które brzmi podobnie. Jeżeli jakiekolwiek inne konto z podobną nazwą, to Was napiszę. I nie będzie to nazwa Wiedźmi Podłoga Las, nie będzie to konto oficjalne, czyli otwarte, a nie konto prywatne, nie będzie na stories i na zdjęciach mnie, to proszę nie odpowiadać na takie wiadomości, nic nie klikać, po prostu nie, bo mam teraz taką małą nieprzyjemną sytuację na Instagramie i muszę ją rozwiązać. Również bardzo serdecznie zapraszam Was na moje rozdanie, w którym możecie zgarnąć sadzonkę szczytową Philodendrona verrucosum ukorzenioną. I tak jak mówiłam, moje jedyne oficjalne konto to jest Wiedźmi Podłoga Las. Link do niego będziecie mieli w opisie. Proszę nie wchodzić w inne konta i proszę nie odbierać od nich wiadomości, od razu je blokować i zgłaszać. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia w środę o 15 i w piątki o 17. Trzymajcie się. Pięknego weekendu. Pa!